Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytania, które agent Jimmy Woo napisał na tablicy w czwartym odcinku WandaVision. Oczywiście nie muszę chyba wspominać, że będą spoilery do tego odcinka, także jeżeli nie chcecie sobie popsuć zabawy, to nie oglądajcie, włączcie sobie coś innego na kanale, na pewno znajdziecie coś dla siebie. Ale zanim przejdziemy do meritum, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. Jak widzieliśmy w czwartym odcinku WandaVision, agent Jimmy Woo ma bardzo dużo pytań dotyczących wydarzeń związanych z Westview. Na szczęście dla niego mam na nie odpowiedzi. Pierwsze trzy odcinki pokazywały pozornie idylliczne życie Wandy i Visiona, którzy parodiowali sitcomy z różnych dekad ubiegłego wieku. Powoli, lecz nieubłagalnie show kieruje się w stronę tajemnicy i thrilleru. Fani od wielu miesięcy wymyślają teorie dotyczące, co tak naprawdę dzieje się w Westview. Początek sezonu nie dał nam naprawdę odpowiedzi na nic i nawet też nic nie zasugerował. Wszystko jednak zmieniło się z premierą czwartego odcinka. Nareszcie widzimy historię z perspektywy innej osoby, czyli agencji sword. Jak się okazuje, agencja, F B I i cała reszta starają się odkryć, co tak naprawdę dzieje się w Westview i co się tam wyprawia. Jimmy Woo wraz z Moniką Rambeau starają się rozwikłać zagadkę zaginionej osoby w New Jersey. Niestety Monika zostaje wciągnięta do świata stworzonego przez Wandę, więc Jimmy nie miał wyjścia. Zawiadomił agencję sword. Um, agent Woo napisał na tablicy wiele pytań, na które nie zna jeszcze odpowiedzi, ale na szczęście dla niego i być może dla was, za chwilę mu w tym pomogę. Dlaczego akurat sześciokąt? Pierwsze pytanie jest najtrudniejsze do odpowiedzenia. Przez cztery odcinki fani serialu zauważyli, że sześciokąt był używany przez cały czas, jednak nie znamy jego znaczenia. W czwartym odcinku dowiedzieliśmy się, że Westview jest otoczone barierą w kształcie, zgadliście, sześciokąta. Pierwsze teorie mówią, że za wydarzenia związane z Wandą i Visionem odpowiedzialna jest agencja A I M. Organizacja pojawiła się w pełnej krasie w Iron Manie trzy, której logo było sześciokątem. Na tą chwilę nie wiemy, czy A I M wróciło do M C U i czy stoi za wydarzeniami w WandaVision. W prawdziwym życiu znaczenie sześciokąta też może zostać przypisane do serialu. Sześciokąt jest kształtem, który jest najłatwiejszy do utrzymania ze względu na to, że pokrywa największy obszar przy wykorzystaniu najmniejszej ilości danego materiału.
Sześciokąt kojarzony jest z czasem i życiem. W Westview właśnie pojawiło się nowe życie, a nawet dwa. Przypadek? Nie sądzę. Jeśli mogę trochę popłynąć z teoriami, to obudowa kamienia nieskończoności na czole Visiona też ma sześć kątów. W komiksach czary Scarlet Witch nazywane były po angielsku hex. A wiecie, jak jest sześciokąt po angielsku? Hexagon. Dlaczego sitcomy? Drugim pytaniem na tablicy agenta Woo jest forma prezentacji stworzonej przez Wandę rzeczywistości. Dlaczego agenci widzą ją w formie sitcomów? Niestety nie dostaliśmy konkretnej odpowiedzi, lecz Darcy zauważyła, że nie może to być przypadkowe. Według twórców serialu odpowiedź na to pytanie dostaniemy pod koniec pierwszego sezonu. Wiele teorii mówi o tym, że jest to bazowane na perfekcyjnym życiu, które Wanda oglądała jako dziecko. Inną sprawą jest to, że Wanda nie kontroluje w pełni tej rzeczywistości i ktokolwiek lub cokolwiek jest odpowiedzialne za ten stan chce utrzymać Wandę w ciągłej zmianie, tak aby nie mogła się skupić i odkryć, co się tak naprawdę dzieje. Ten sam czas i to samo miejsce. Czas WandaVision jest bardzo interesujący. Pierwsze odcinki zaczęły kopiować popularne sitcomy z lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku, następnie lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte, lecz nie jest to dekada, w której dany odcinek się rozgrywa. W czwartym odcinku dowiadujemy się, że minęły dopiero dwa dni, około dwa dni od momentu, kiedy Monika weszła do Westview, aż do jej powrotu. Monika nie postarzała się mimo występowania na przestrzeni wielu dekad. Wskazuje to na to, że czas w Westview płynie w takim samym tempie jak poza bańką. Jeżeli chodzi o miejsce, to w tym momencie są dwa wyjaśnienia. Albo Westview jest otoczone bańką i odgradza wszystkich od zobaczenia tego, co się tam dzieje, lub każdy, kto wejdzie, zostanie przeniesiony do alternatywnego świata. Westview może mieć rolę drzwi do innego wymiaru, co oczywiście może łączyć się z fabułą Doctor Strange dwa. Czy Vision żyje? Ostatnie pytanie jest teoretycznie najłatwiejszym do odpowiedzi. Vision zginął dwa razy w Infinity War. Raz zabił go Thanos, a raz Scarlet Witch. Na tą chwilę nie wiemy, co się stało z ciałem Visiona po wydarzeniach z Infinity War, jednak Paul Bettany, aktor wcielający się w jego rolę, powiedział, że wszystkiego dowiemy się w serialu WandaVision. W tym momencie nie mamy konkretnego dowodu na to, że Vision żyje. Vision ewidentnie żyje w Westview. Wanda w pewnym momencie odcinka czwartego widzi Visiona z dziurą w głowie. Jeżeli nie posiada ciała Visiona, to jedyną opcją jest to, że Vision to tylko manifestacja jej wyobraźni.
A wy jak odpowiedzielibyście na zadane przez agenta Woo pytania? Dajcie mi swoje odpowiedzi na jego pytania w komentarzach poniżej. Zobaczymy, czy nasze opinie różnią się bardzo, a może są bardzo podobne. Miłego dnia, na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.